Przygotowaliśmy dla Państwa aplikację, która dzięki swojej elastyczności pozwoli na usprawnienie i skrócenie czasu związanego ze sporządzeniem sprawozdania finansowego Państwa organizacji. Program jest rozwiązaniem webowym, to znaczy, że jedyne co jest konieczne, to dostęp do internetu i przeglądarka Chrome w aktualnej wersji. Żeby rozpocząć pracę w programie, należy się zalogować. Program jest przeznaczony do sporządzania pełnego sprawozdania finansowego. Na lewym panelu są widoczne główne funkcje programu. Po zalogowaniu się do programu lub wybraniu funkcji Start, na ekranie zostanie wyświetlona strona, na której możemy zobaczyć informacje o sprawozdaniach finansowych oraz o podmiotach. Na górze strony widoczne są kafle podsumowujące informacje o sprawozdaniach gotowych do sprawdzenia. Jest to informacja dla osoby odpowiedzialnej za weryfikację merytoryczną, nowych komentarzach do sprawozdań, dodane przez zespół komentarze, których osoba zalogowana jeszcze nie odczytała, nowe zmiany w sprawozdaniach. Zliczanie działa na takiej samej zasadzie jak nowe komentarze oraz aktualne sprawozdania, czyli takie, które są jeszcze w edycji. Poniżej widzimy kafle z trzema sprawozdaniami, które zostały ostatnio zmodyfikowane przez kogokolwiek z zespołu. Możemy również podejrzeć wszystkie przygotowane sprawozdania finansowe. Na pojedynczym kaflu zawarte są informacje podsumowujące sprawozdanie finansowe. Widzimy tutaj nazwę firmy, okres, za jaki jest sporządzane bądź sporządzone, czy jest aktualne, to znaczy w edycji, czy archiwalne, to takie, które jest już zamknięte. Widzimy jego status, datę i czas wprowadzenia ostatniej zmiany oraz liczbę nowych komentarzy. Wszelkie elementy będące w kolorze fioletowym są linkami do innych funkcji aplikacji. Ostatnim elementem strony są informacje o podmiotach, które zostały założone przez użytkownika. Kolejnym elementem aplikacji jest lista sprawozdań.
gdzie możemy zobaczyć wszystkie utworzone sprawozdania finansowe. Ostatnim elementem są podmioty, gdzie możemy zobaczyć listę wszystkich firm założonych przez użytkownika. Przed rozpoczęciem tworzenia sprawozdania finansowego należy założyć podmiot. Po założeniu podmiotu możemy rozpocząć tworzenie nowego sprawozdania. Możemy to zrobić z poziomu listy sprawozdań bądź też głównej strony Start. Po rozpoczęciu tworzenia sprawozdania finansowego użytkownik definiuje jego typ oraz wszelkie inne informacje w zależności od specyfiki jednostki. Po zdefiniowaniu sprawozdania jest ono gotowe do edycji. Edycję wykonuje się za pomocą drzewa elementów, które użytkownik wypełnia, wykorzystując do tego zdefiniowane szablony. Elementy w drzewie można rozwijać, dochodząc do bardziej szczegółowych pozycji i wybierać te, które chcemy aktualnie edytować. Edycja jest możliwa po odkryciu elementu do wydruku. W niektórych miejscach można zmieniać kolejność elementów podrzędnych. Kliknięcie nazwy sprawozdania na lewym panelu powoduje przejście do strony detalu tego sprawozdania. Możemy tutaj zobaczyć podsumowanie. Zawiera informacje dotyczące podmiotu, dla którego jest sporządzane, główne elementy sprawozdania, z których można przejść do podglądu treści oraz inne sprawozdania podmiotu. Parametry zawiera informacje o parametrach, które zostały wybrane podczas tworzenia sprawozdania, takich jak na przykład okres, typ. Inne wersje zawiera informacje o innych wersjach tego sprawozdania z możliwością ich podejrzenia. Komentarze zawiera wszystkie komentarze dodane w sekcjach tego sprawozdania. Zespół zawiera informacje o zespole przypisanym do podmiotu, dla którego tworzymy sprawozdanie. W programie możliwa jest praca grupowa. Sprawozdanie może być tworzone przez cały zespół złożony z menadżera oraz pracowników. Każdy pracownik może wypełniać dane innej części sprawozdania, a menadżer weryfikuje wprowadzone dane i zatwierdza poszczególne sekcje. Na jednej sekcji może pracować tylko jeden użytkownik. Pozostałe osoby mają daną sekcję udostępnioną jedynie do wglądu. Dla zapewnienia odpowiedniej pracy grupowej każda sekcja posiada swój status, który informuje użytkowników, co aktualnie jest wykonywane.
Do komunikacji w zespole służą komentarze, które dostępne są w każdej sekcji sprawozdania. Komentarze może wprowadzać zarówno użytkownik edytujący daną sekcję, jak i osoby przeglądające sekcję, na przykład w celu zwrócenia uwagi na wychwycony błąd edytującemu. Na detalu sprawozdania finansowego możemy podejrzeć wszystkie komentarze. Możemy sobie wyfiltrować po treści bądź po adresie mailowym. Dodatkowo, żeby wiedzieć, gdzie dany komentarz się znajduje, po prawej stronie mamy link do konkretnej sekcji, w której zostało to wprowadzone. Informacje o ilości komentarzy możemy przeczytać w elementach sprawozdania oraz na podsumowaniu dla podmiotu. Dla wygody użytkownika część pozycji bilansu, rachunku zysków i strat czy cash flow posiada linki do odpowiadających im not w dodatkowych informacjach i objaśnieniach. Aplikacja umożliwia modyfikowanie przygotowanych wzorców not. Możemy dodawać wiersze, usuwać te, które nie są nam potrzebne, ukrywać i edytować wiersze w tabeli. Noty posiadają automatyczne sumowania. Niektóre, tam gdzie jest to możliwe, posiadają kontrolki weryfikujące wartości z pozycjami bilansu czy rachunku zysków i strat. Dodatkowo aplikacja umożliwia przenumerowanie not oraz ich wierszy. Program umożliwia wygenerowanie sprawozdania finansowego do pliku X M L oraz P D F. Mamy dwa rodzaje pliku P D F. Ze znakiem wodnym podgląd generowany w trakcie edycji sprawozdania. Bez znaku wodnego generowany po ostatecznym zatwierdzeniu sprawozdania. Po zatwierdzeniu wersji sprawozdania możemy wygenerować wstępny plik X M L. Ostateczny plik X M L generujemy po ostatecznym zatwierdzeniu sprawozdania finansowego. Sprawozdanie finansowe wygenerowane jako ostateczne do pliku X M L podpisują elektronicznie wszystkie osoby wchodzące w skład organu będącego kierownikiem jednostki oraz osoba, której powierzono prowadzenie ksiąg. Złożenie podpisów dokonuje się zewnętrznymi aplikacjami certyfikowanych producentów, na przykład K I R, Szafir.
Następnie jednostki wpisane do Krajowego Rejestru Sądowego tak podpisane sprawozdanie składają poprzez portal E K R S do repozytorium dokumentów finansowych.